Dzień dobry, witamy Państwa na antenie Racjonalista T V. Naszym gościem jest Andrzej Koraszewski, jeden z najwybitniejszych polskich racjonalistów i bardzo płodny i ceniony w naszym środowisku, nie tylko w naszym środowisku publicysta, który ostatnio razem z Kotką Hili i Małgorzatą Koraszewską i gośćmi tworzą, i informatykami jeszcze dodam, tworzą świetną stronę, świetny portal internetowy pod tytułem Listy z naszego sadu. Adres jest w w w kropka listy z naszego sadu kropka p l. I w działach tego portalu jest dział Brunatna Fala. Powiedz, Andrzeju, o co chodzi z tą brunatną falą? Czy chodzi tutaj o jakieś morze, <laughs> plażę, czy mamy teraz wakacje, więc te fale mogą się komuś skojarzyć w taki przyjemny sposób, ale wydaje mi się, że to by było nieuzasadnione skojarzenie.
Mija siedemdziesiąt lat od drugiej, początku drugiej wojny światowej. Nie, przepraszam, od zakończenia drugiej wojny światowej. Ja mam siedemdziesiąt cztery lata, urodziłem się w pierwszym roku wojny. Długa historia rodzinna, ojciec oficer Armii Krajowej, brat matki powstaniec warszawski, drugi brat matki zginął na początku wojny na terenie Rosji. Ten drugi brat matki, Tadeusz Jasiński, to ciekawa postać, nazywana w prasie poznańskiej bojówkarzem sanacji. Dlaczego ta nazwa? Otóż któregoś dnia jeden z profesorów Poznańskiego Uniwersytetu wychodził w towarzystwie dwóch kobiet, to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Wychodził na Starym Rynku w Poznaniu, wychodził z kawiarni, obskoczyła go banda, dziś nazwalibyśmy ich kibolami, łysoniami. Wtedy to byli po prostu bojówkarze endecji, falangi i pobili pana profesora i towarzyszące mu kobiety. Tadek, Tadeusz Jasiński przechodził obok z kolegą, wdali się w bójkę z pięcioma takimi. Udało im się doprowadzić pana profesora i towarzyszące mu kobiety do taksówki.
gdzie dalej pojechał do domu, dostał się pod opiekę lekarzy, ciężko poturbowany. Więc można powiedzieć, tradycja rodzinna. Tradycja rodzinna niechęci, może nie, nie, nie tylko niechęci, czegoś więcej niż niechęci do myśli narodowej, nacjonalistycznej, do tego, z czego zrodził się nazizm i do tego, co się dzisiaj odradza w świecie. Odradza się dziwnie. Odradza się przychodząc falą z krajów muzułmańskich, gdzie nigdy ani na jedną chwilę nie, prze, nie przerwała się tradycja uwielbienia dla Hitlera, podziwu dla Hitlera, podziwu dla jego koncepcji ostatecznej zagłady Żydów, dla obsesji na temat Żydów, ale nie tylko, dla obsesji dla mord- do mordowania. Po drugiej wojnie światowej demokracja była górą. Demokracja odzyskała równowagę. Dziś wydaje się, że również społeczeństwa zachodnie są zmęczone demokracją. Tak, prawda, demokracja ma chwilę swoich słabości, swojej choroby. Klasa polityczna bardzo często budzi w nas odrazę wręcz. Tym niemniej, powtórzmy, za Churchillem jest to nadal najlepszy ustrój, jaki znamy, mimo że paskudny często. <coughs> Brunatna fala się odradza. Widzimy ją również w Polsce, kiedy coraz więcej ludzi mówi to, co mówi Korwin-Mikke. Demokracja? Paskudztwo. Trzeba z tym skończyć. Co robią ci ludzie, którzy nienawidzą demokracji? Oni nigdy nie bojkotują wyborów. Oni, ci ludzie, którzy popierają demokrację, bardzo często zostają w dniu wyborach w domu. Ale ci, którzy nienawidzą demokracji, oni dzielnie biegną do urn wyborczych, żeby wybrać takiego czy innego małego fiererka. Widzimy, jak ta brunatna fala wraca w postaci zwycięstw, sukcesów partii faszystowskich. Czy to będzie złoty świt w Grecji?
Czy to będą partie takie jak prawic, skrajna prawica we Francji, skrajna prawica w Wielkiej Brytanii, które zyskują coraz większe kąski sceny politycznej. Równocześnie ta prawdziwa, już nie kryjąca swojej, swojego prawdziwego oblicza, brunatna fala jest obecna na, na Bliskim Wschodzie, jest obecna w Pakistanie, jest obecna w wielu krajach trzeciego świata. Zamiast reform pojawia się tęsknota do silnego władcy, który weźmie wszystko w, mocno w garść i będzie <coughs> prowadził politykę przy pomocy nienawiści. Przeciw tej brunatnej fali trzeba dziś zmobilizować wszystkie siły. Nie ma innego wyjścia. Milczeć nie wolno.
No to właśnie jest straszne, ale jak myślisz, z czego to wynika? Czy ludzie sobie po prostu nie zdają sprawy z tego, czym grozi dyktatura, autorytaryzm? Czy na przykład takim wyborcom Korwina-Mikke się wydaje, że oni wszyscy będą, nie wiem, jakimiś hrabiami, książętami w tym nowym systemie, do którego tak dążą? To jest pięćset tysięcy osób, na pewno niektórzy z nich też będą ofiarami tego systemu.
No cóż, mieliśmy wiele doświadczeń w historii. Hitler doszedł do władzy w sposób najbardziej demokratyczny. W demokratycznych wyborach uzyskał większość. Tak w wielu wypadkach społeczeństwo idzie na lep populizmu. Bardzo łatwo się nabrać na proste hasła, na obietnice, że będzie dobrze. Zamiast prawa, zamiast bardzo... Demokracja jest trudna. Sztuki wolności trzeba się uczyć. Widzieliśmy, jak w naszej młodziutkiej polskiej demokracji ludzie, którzy marzyli o wolności, marzyli o demokracji. Kiedy tą demokrację wreszcie mamy, nagle okazało się, że my jej nie umiemy praktykować. Że my nie umiemy być demokratami, bo nie jesteśmy demokratami w domu. Bo demokracja musi się zaczynać przy kuchennym stole, przy umiejętności wysłuchania własnego dziecka, umiejętności wysłuchania partnera.
Umiejętności rozmowy, dochodzenia do wspólnej decyzji przez trudne negocjacje. Negocjacje w sprawie otwarcia okna. Negocjacje na co dzień, kiedy uczymy się nie zgadzać, kiedy uczymy się szukać kompromisu. Tej sztuki u nas w Polsce nigdy nie uczono. Nie ma nic dziwnego w tym, że jest nam trudno nauczyć się demokracji. Ale to, co jest naprawdę trudne i przykre, że nie próbujemy, że w momencie poczucia zawodu, kiedy te ogromne nadzieje położone w wolności, w momencie, kiedy okazuje się, że z tej wolności nie umiemy korzystać, zmieniają się w ochotę wysłuchania i pójścia za populistą, za krzykaczem, za kimś, kto skoczy na beczkę i powie, to wszystko to jest wielki przewrót, nie ma uczciwych polityków, tylko ja jeden jestem uczciwy. I za takimi ludźmi bardzo często większość idzie, dlatego że chce, żeby było lepiej. To nie jest czasem zła wola, ale pamiętajmy również o tym, że upływ czasu dla młodego pokolenia, Druga wojna światowa i nazizm, to już jest odległa historia. Ja pamiętam, że jako dziecko, kiedy moja babka opowiadała mi o Europie trzech cesarzy, o Polsce pod zaborami, to dla mnie to były bajki o Żelaznym Wilku. Jacy trzej cesarze? Jaka Europa, w której nie ma Polski? To były tak samo dla dzisiejszego młodego pokolenia czasy hitlerowskie, czasy nazizmu. To są, to jest prawie to samo, co wojny peloponeskie. <laughs> To jest starożytność jakaś. Oni, ta lekcja dla najmłodszego pokolenia jest bardzo, bardzo zamglona, przysłonięta mgłą. Stąd łatwość do przekonania ludzi do tego, że przyjdzie mocny człowiek i wreszcie zrobi porządek. Niestety czeka ich głęboki zawód.
No mam nadzieję, że czeka ich teoretycznie, a nie, że my wszyscy się zawiedziemy, jeśli tacy ludzie zwyciężą, zostaną wybrani. No tutaj, tak jak ty, Andrzeju, musimy apelować, żeby rzeczywiście polscy zwolennicy demokracji się nie lenili, tylko szli głosować, tak? Bo wtedy naprawdę wszyscy przegramy. Natomiast jeszcze na koniec cię spytam, czy nie uważasz, że nad tym, że młode pokolenie myśli czasami w tak dziwaczny i niebezpieczny dla całego kraju, dla siebie, dla nich też sposób, czy na to nie ma wpływu zła edukacja w szkole i zła edukacja ze strony rodziców?
No cóż, pamiętajmy o jednym, że ci rodzice nie mieli dobrych nauczycieli. Ci nauczyciele nie mieli dobrych nauczycieli. Jeżeli nauczycielami polskich filozofów są ludzie w rodzaju pana Legutki, to ja bardzo przepraszam, jakich studentów on wychowuje. To jest dramat, który przeżywamy wszyscy. I tu raz jeszcze wrócę, znaczy nie, przepraszam, bo to było w innym wywiadzie, ale e, mówiłem przedtem o Botswanie i o prezydencie Seretse Khama. Tak, potrzeba przywódców, którzy byliby mądrzy i umieli powolutku pchać w kierunku kształcenia nauczycieli. Nasze szkoły nie mają kadr nauczycieli, którzy mogliby uczyć demokracji, którzy mo- mogliby uczyć parlamentaryzmu na, na co dzień. Potrzebne nam są przedszkolanki uczące parlamentaryzmu w przedszkolu. A na to potrzeba polityków, którzy włożą pieniądze i po, powiedzą, że, potra- że rozumieją problem, że tam się zaczyna demokracja. Jeśli nie nauczysz dziecka od początku, że jest szanowane, że może być partnerem dyskusji, że kompromis to jest cudowna rzecz, ale trzeba go umieć osiągać. Bez tego dorosłe społeczeństwo nie umie poruszać się w systemie demokratycznym opartym na zasadach parlamentarnych.
Andrzeju, dziękujemy Ci bardzo za to wszystko, co nam powiedziałeś. No ja tylko dodam, że póki nie mamy dobrych nauczycieli, no to możemy się uczyć z internetu i tu na pewno Twoje artykuły, które również są często pisane właśnie ku obronie, tudzież dla reklamy demokracji, mogą tutaj bardzo wszystkim pomóc. Także zachęcam i młodych, i ich rodziców, żeby przeglądali Twoją stronę. Dziękuję.
Dziękuję.